Hejt. Może słyszeliście to słowo. To przykre i złośliwe słowa, które mogą zranić, zarówno w internecie, jak i prawdziwym świecie. Mówili mi, że to żarty. Ale dla mnie nie były śmieszne. Trafiały się złośliwe komentarze, niemiłe wiadomości na grupie, wyzwiska, a czasem totalne olewanie, jakbym nie istniał. Koledzy i koleżanki nie reagowali. Nie wiedziałem, co robić. Nie prosiłem o pomoc. Mogłem porozmawiać z rodzicami, wychowawcą, pedagogiem szkolnym, a nawet policją. Ale nie chciałem nikomu zawracać głowy. I trochę się wstydziłem. Co teraz?
Mówienie o swoich problemach to nie powód do wstydu. Gdy widzisz hejt, możesz zareagować. Czasem wystarczy po prostu porozmawiać i okazać wsparcie. Możesz sprzeciwić się hejtowi. Każdy dobry gest ma wielką moc. Mówiąc dorosłym, że dzieje się coś złego, pomożesz im szybciej zareagować. Jeżeli doświadczasz hejtu, to nie jest powód do wstydu. Porozmawiaj z kimś, komu ufasz i pozwól sobie pomóc. Rozmowa prowadzi do wyjścia.